Wczoraj wieczorem dowiedziałeś się, że będziesz miał nowego przeciwnika. Czy już oglądałeś jego walki?
Tak, troszeczkę oglądałem tam. Przeciwnik jest mocny w parterze, stójkę nie za bardzo, ale dobrze przeciwnik ma rekord 7-0.
Jest chyba, jak na waszą wagę, jest chyba dosyć wysokim zawodnikiem.
Tak, myślę, że 1,80 m, troszeczkę wyższy, ale myślę, że to nie będzie miał jakichś żadnych problemów, że troszeczkę wyższy, niżej, spoko.
Ale jak tak patrzyłem wczoraj na media treningu, to w zasadzie jak wyskoczysz, to chyba sięgniesz go kolanem w głowę, co?
Mam nadzieję, że... <laughs> No postaram się.
No właśnie, sprawdzałeś kiedyś, jak wysoko to kolano sięga?
Nie. Nie.
Okej, dobra, dzięki w takim razie i powodzenia.